Siema, z tej strony Mateusz, a to jest kanał MMCOMPu. Dziś omówimy najnowsze informacje o kartach graficznych R T X serii pięćdziesiąt. Czy karty z nowej serii są warte inwestycji dla graczy i twórców treści? Sprawdźmy to. Seria R T X pięćdziesiąt od Nvidia zapowiada się na znaczący skok wydajności. Dzięki nowej architekturze i wsparciu dla ulepszonych efektów ray tracingu i D L S S, seria pięćdziesiąt celuje w wyższą płynność oraz lepsze doznania wizualne w grach. Najbardziej przykuwają uwagę ceny tych modeli. R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci wyceniono na przedział tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów do dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, co w przeliczeniu wynosi około siedem tysięcy osiemset trzydzieści sześć złotych do nawet dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Następny model R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt z szesnastoma gigabajtami pamięci kosztuje od tysiąca stu dziewięćdziesięciu dziewięciu do tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, czyli w przedziale cztery tysiące siedemset do pięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć złotych. Dla bardziej budżetowego R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt z dwunastoma gigabajtami pamięci ceny wynoszą pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów do sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, czyli około dwa tysiące trzysta czterdzieści osiem do dwóch tysięcy siedmiuset czterdziestu złotych. Choć wzrost cen jest zauważalny, zobaczymy, czy przekłada się to na wydajność. Dla graczy nowe karty oferują wyższą płynność i szczegółowość w grach, nawet przy wymagających ustawieniach graficznych. Natomiast dla twórców treści seria pięćdziesiąt zapewni szybsze renderowanie i pracę z grafiką trzy D dzięki większej mocy obliczeniowej. Nowe karty z serii pięćdziesiąt są idealne dla graczy, którzy chcą przyszłościowej wydajności oraz twórców szukających lepszej mocy do pracy kreatywnej. Czy jednak różnica cenowa względem serii czterdzieści jest wystarczająco uzasadniona dla przeciętnego użytkownika? Dajcie znać w komentarzach. Seria pięćdziesiąt to duży krok naprzód, ale czy jest warta swojej ceny? Podziel się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować, aby być na bieżąco z nowymi materiałami, a ja mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Siema!